Dzień dobry, piątek, 15 dzień marca, weekendu początek. I wiecie o tym, że dzisiaj jest Światowy Dzień Snu? Ty wiedziałeś o tym? Ja na początku myślałem, że to reklama tylko w radio, słuchajcie.
Ja mam czasami wrażenie, że codziennie jest jakiś światowy dzień czegoś.
No bo tak jest. Jak się okazuje, każdy dzień jest jakimś świętem. Wczoraj był święto liczby pi, a dzisiaj jest święto snu. Nie wiedziałem o tym. No, w każdym razie zaczynamy weekend, można powiedzieć. Jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze moment. I go za niedługo zaczniemy, ale już u nas, jak widzicie, piękny dzień, słońce świeci, błękitne niebo. 10 stopni na termometrze w aucie, 9 aplikacji, jak się nie mylę, pokazywało. Także jest naprawdę ładnie. Jak to się długo utrzyma, to nie wiem, bo wczoraj słyszałem w telewizji wieczorem, w prognozie pogody, że w niedzielę ma spaść śnieg na północy. W centrum deszcz ze śniegiem, a na południu no ma być tak średnio, ale ma być i tak dużo chłodniej. Także zima wraca. Oby nie. No ale nie wiem, zobaczymy, co wszystko będzie. Dobra, my zaczynamy ten dzień. Jedziemy teraz nagrać pewną rzecz, a potem i będziemy działać dalej. Także życzymy Wam miłego dnia i widzimy się później. No, o, jak tu wiosna na ulicy.
Już tu wiosennie.
Nie no, tu kwiaciarnia akurat, słuchajcie. Jeszcze w tej okolicy nie byliśmy, byliśmy w tej okolicy, mieliśmy okazję tu już być.
Nie raz.
Nie. Także życzymy Wam miłego dnia. Dzień dobry.
Dzień dobry, tak, miłego dnia.
Marzenka, dzisiaj ładna wiosenna kurteczka.
Tak?
Ja to nie, ja to jak zwykle czerwono-zielony Shrek.
Zwykła.
I moja czarna czapka do tego zestawu. Dobra, widzimy się później. My już wracamy. Wszystko nagrane, zrobione tak jak trzeba. Oczywiście to była tylko część nagrania, żeby nie było. A to jest, słuchajcie, do nowego przepisu, który już wkrótce. Także na spokojnie. My teraz jedziemy na śniadanie.
O, późne śniadanie dzisiaj.
No ale jeśli, słuchajcie, był dzień snu, no to wybaczcie. Nie no, akurat tak się, słuchajcie, świetnie zgrało, że Michasia miała późną szkołę.
Tak.
I można było pospać, nie? No, a jutro sobota.
Mów za siebie.
No, za siebie.
<laughs>
Jutro sobota, więc może też się uda pospać, chociaż nie wiem, bo goście, goście. Także trzeba będzie może wcześniej wstać, zobaczymy jak to będzie, jak dziewczyny będą spały długo. Bo wiecie, one późno idą spać, a potem nagle wcześniej wstają. To jest też takie dziwne zjawisko, nie? Ja to jak, słuchajcie, byłem młody, to chodziłem późno spać i późno wstawałem.
Mhm. No, one się szybciej regenerują.
No ale one, wiecie, no dzieci tak mają, nie? Ja pamiętam, że jak się jeździło na wycieczki szkolne, to dzieci po całym dniu takie zmęczone, już sił nie miały. Słuchajcie, wystarczyła godzina w ośrodku, one nagle jakąś energię skądś pozyskały. Ale tak to właśnie jest z dziećmi, z młodzieżą. Ale słuchajcie, my się za chwilę będziemy regenerować, bo będzie pyszne śniadanie. Ale co dzisiaj będzie na śniadanie? Słuchajcie, nie zgadniecie. Marzena mnie zaskoczyła, mówi: dzisiaj na śniadanie będzie jajecznica. No to czego chcieć?
I chyba na boczku, bo już mi się kończy data tam.
No jak chyba, no podstawa na boczku, cebulka, pieczarki, słuchajcie. I taka jajecznica to jest niebo w gębie. Także dzisiaj takie śniadanie.
A potem ja jeszcze, słuchajcie, dziwne, bo muszę iść jeszcze raz do sklepu. A muszę iść, ponieważ będziemy w sobotę będziemy nagrywać przepis na pyszne domowe ptysie. Ja wam powiem, że my teraz mamy fazę na punkcie tego ciasta parzonego, które nie od dłuższego czasu u nas gości.
No,
Pojawiło się, z czym się to pojawiło?
churrosy.
Churrosy były. Potem groszek, a teraz będą ptysie.
Potem był groszek.
Także w niedzielę, słuchajcie, ptysie, kupujemy śmietanę i robimy ptysie. Także zapowiada się pyszny weekend, bo jutro nagranie, pojutrze publikacja. Pół już się jąkam, bo już mam ochotę na tego ptysia. Taki ptyś, no tak to jest, autobus się włącza w ruch. Taki ptyś, powiem wam, to jest niebo w gębie. A jeszcze potem masz eklerki by można było zrobić. Bo ciasto jest chyba to samo dokładnie, tylko inny krem.
Dobra, nie wszystko naraz, nie?
I jeszcze coś miało być w tym. A, no i wiecie, co Marzenka jeszcze obiecała. To może po ptysiach zrobimy przepis też na ten krem z groszku zielonego.
Mhm.
No, bo też było bardzo dużo wiadomości, czy będzie na to przepis, czy już jest. Nie, jeszcze przepisu na to nie ma, ale ja myślę, że to będzie świetny pomysł, tylko zrobimy go w wersji lekko pikantnej. On jest wtedy zupełnie, po prostu niebo w gębie, tak.
Czyli
Nie jest taki mdły, nie jak to groszek. Dobra, koniec dywagacji i jedziemy na śniadanie. Potem idę po śmietanę dobrą. No i jajka.
jajka, masło, mąka.
A, bo to wszystko muszę kupić.
No a co ty? No co ty ze...
Także Marzenka mi przygotowała taką niespodziankę. No.
Jaką?
Ale słuchajcie, co Marzenka jeszcze dzisiaj będzie robiła tu? To wczoraj mówiłaś, nie? Mówiliśmy. Sałatkę jarzynową. Także to też się dzisiaj pojawi. Przepis wam przypomnimy, a ja już nie umiem doczekać. Zresztą, gdzie myśmy to byli ostatnio? Że ja mówię, matko, zjadłem taką fajną sałatkę jarzynową, nie? Powiem.
Nie, nie wiem, gdzie o tym pomyślałeś.
No właśnie też nie wiem, gdzie o tym. Taka dobra sałatka jarzynowa, powiem wam. Do tego francka, chrzanik. Dobra, koniec. Koniec, bo już głodny jestem razy 4.
No jeszcze chrzan wymyślił.
11:09.
Teraz nie wiem, czy mam chrzan. Naprawdę. Ale wiesz...
Nie no to kupię, bo i tak idę do sklepu, no więc to...
A to się przyda na Wielkanoc chrzan od razu, nie?
No, powiem wam. A jest to dobry chrzan, kupuję zawsze dobry chrzan. Od tamtego roku poznałem i powiem wam, niebo w gębie, jak kupię, to wam pokażę co i jak. Dobra, jedziemy na śniadanie. Tyle co wróciliśmy do domu, a tu już proszę, jakie działania są podjęte. Boczek na jajecznicę już się ładnie podsmaża. Warzywa na sałatę w trakcie gotowania. A jakie zapachy, powiem wam, ten boczuś to po prostu obłęd. Obłęd. Także już jestem głodny razy 4. Tu Marzenka, widzę, już przygotowała pieczarki i cebulkę. Też za chwilę wpadnie do podsmażonego boczku. Jajka I gotowe śniadanie będzie, no.
Tak, on się
Do tego bułka, czego chcieć więcej. Tu już w piecu rozpalone. Ciepełko za chwilę będzie. Od razu będzie, wiecie, przyjemniej, że się tak wyrażę. Wszystko ogarnięte, zrobione, świeca odliczająca do Wielkanocy. Nie, no po prostu świeci się ładnie, także działamy. U nas po śniadaniu. Marzenka już, słuchajcie, przygotowała taką ilość sałaty. Pachnie w całym mieszkaniu, po prostu obłędny zapach.
No ale tak mi wyszło jakoś dziwnie.
Jak wrócę ze sklepu, bo właśnie się wybieram, spróbuję tą sałatkę, lekko przejdzie. Marzena tu już mi listę przygotowuje.
Ja ci zrobię listę jeszcze, tak, na ptysie. Musisz mi kupić składniki na ptysie i jeszcze majonez poproszę.
A właśnie, no. Dobrze.
<laughs> Ale zrobię ci listę, zrobisz sobie zdjęcie?
Nie, nie, nie. No, karteczka będzie lepsza, tak.
Wolisz kartkę? Mhm.
Także sałatka zrobiona, za chwilę Wam podeślę przepis. Ja Was zabieram na miasto, do sklepu.
Może tak.
Pięknie jest. Chociaż jakieś chmurki, ale naprawdę jest ładny dzień w porównaniu z tym, co niby miało być. Dobra, idziemy. Zakupy pomału się robią. Dotarłem do chrzanu. No i słuchajcie, chrzan, który zawsze kupuję, jest ostatni, nie ma żadnej cenówki. Jedynie co zostaje, to zabrać tą cenę. Tylko pytanie, czy mi się uda go kupić, czy raczej na kasie pani mi go nie nabije. No ale to cóż, wezmę, bo tu zawsze był taki papierek na górze i tam była cenówka, ten kod kreskowy. A tu nie, no jedynie co jest, to nazwa tego chrzanu. Ale jest bardzo dobry, wypróbowany, także trafiam, to biorę z sobą, zobaczymy, czy mi się to uda kupić. A teraz jeszcze idę po jajka, no i śmietana, właśnie śmietana, słuchajcie, bo jak to zrobić się ptysie bez śmietany. Także za chwilę zobaczymy, gdzie tu są śmietany. No i wróciłem do domu. Udało się kupić chrzan, bo jak mówiłem, był bez żadnego kodu kreskowego. Tu Marzenka dzierga coś.
No, kończę serwetki, bo mam już po prostu, wiecie, obsuwę.
No, tu sałatka. A gdzie ty mi to zabierasz?
Ojej, ja zamiast to do lodówki, <laughs> to ja z tym talerzem idę.
Słuchaj, tak jak mówiłem, za chwilę będę jadł sałatkę. Ja sobie nawet chrzanu dołożę, bo jakoś mi tak smakuje.
Nie, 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 nie.
Chrzan rewelacyjny.
Można chrzan? Tak, rewelacyjny.
Ostatni był. No. Bez ceny, bez niczego, znaczy bez kodu kreskowego.
Do lipca ważny.
Do lipca to zostanie o jedno opakowanie.
Wspomnienie. <laughs>
Także biorę się, słuchajcie, za sałatkę. Test na żywo, bo inaczej nie może być.
Pycha. Rewelacja.
Bardzo dobra. Świeżutka, teraz kiełbaska by się przydała, no ale wieczorem, na kolację.
Taka kiełbaska, taka strzelająca jeszcze. Pycha. Dobra. Także to jest mój dzisiejszy, nie na obiad są pierogi, słuchajcie.
Nie, to jest brunch.
Brunch. Dzisiaj pierogi już wam pokazuję. Pierwszy raz w ogóle takie. One są jak gdyby na wagę.
Z czym kupiłeś?
22 zł niecałe za to opakowanie.
Mhm.
Czyli cena może w miarę z mięsem.
Mhm.
Także dzisiaj coś takiego spróbujemy. W domu jest jeszcze barszcz?
Mhm. Farsz mięsny, cebula 89%, farsz wieprzowy, łopatka wieprzowa.
Jakiś?
Aha. Może być dobre.
No.
Tak, mam jeszcze barszczyk.
Wiadomo, że nie są jak domowe.
Oczywiście zawekowany. Bardzo dobry, także sobie je zgrzejemy do pierożków. Można popić po prostu, albo w barszczu.
Ja włożę, ja do barszczu, bo...
A, nie, nie.
Dobra, ja biorę się za sałatkę. Także taki przedobiad teraz jest. Smacznego. Zajączek patrzy na mnie. No i tyle. Wróciliśmy do domu. George dostał drugą dawkę leku. No powiem wam, jeszcze dalej kicha. Teraz miał przed chwilą taki atak kichania. No ale wiadomo, po pierwszej dawce to na razie trudno cokolwiek oczekiwać, nie? Zobaczymy, jak to będzie. A u nas obiad, tak jak było mówione, dzisiaj pierogi i barszcz. Barszcz swojski, pierogi akurat kupne. Ciekawy jestem, jak będą smakowały, bo z tej firmy jeszcze nie mieliśmy. No takie dosyć widać, że pełne są. Nie są jakieś takie, wiecie, pusto oszukane. Dobra, na początek wezmę 3. Ja to mam zawsze te...
Ciekawe, jakie ciasto kupiłeś.
<coughs> Przepraszam. Ciasto bardzo dobre.
Ale ładne.
Seromak. No nie wiem, czy dobry będzie, co się okaże.
Ładnie wygląda, nie?
No ładnie. Tu jest akurat szarlotka.
A tu? Aha, no też bardzo ładna.
Tak jak Marzenka ładna.
Trzy? No.
I taki oto makowiec. Akurat piekarnia, w której kupujemy, jest sprawdzona. I mak był zawsze przepyszny, jak makóweczki smakował. Seromak. Ja nie jestem akurat zwolennikiem, ale wiem, że goście lubią.
Pani ci polecała, tak?
Tak. Nie, pani poleciła ten jabłecznik.
No. Nie polecała?
Szarlotkę. Nie no, polecano. Ja tam, słuchajcie, nie mam zwyczaju się pytać, czy poleca mi pani, bo z tym polecaniem różnie bywa, nie?
Czasami może być wtopa.
Może czasami ktoś polecić to, co się nie sprzedaje po prostu. Dlatego ja tam wolę sam zadecydować i mieć pretensje sam do siebie. I tu jeszcze, słuchajcie, kombucha, która już trochę w lodówce czekała na ten dzień.
Ona mi miejsce po prostu zajmuje.
Tak, i Marzenka mówi, albo ją pijesz, albo co. No to wiadomo, że ją wypiję. Z Michasią na pół, bo Marzena takich klimatów nie lubi, tylko musi się ona zagrzać, bo jest jeszcze zimna. Dobra. <clears throat> Słyszycie, co jeszcze mnie przytyka? To już jest normalnie. Biorę się teraz za te pierogi.
Piękny barszczyk, rubinowy kolor. To będzie obiad. Pychota. Jak on pachnie bosko. Popatrzcie, jak pięknie się prezentuje na talerzu. Tu Marzenka już przekłada ciasto, też ładne.
Bardzo ładne. Pachnie ładnie.
A jeszcze lepiej smakuje.
Tak.
Dobra, to czekamy, jemy obiad i czekamy na gości. U nas już pięknie posprzątane. Marzenka idzie do pracy na nocną zmianę.
Tak, dzisiaj mam nockę.
Ja też mam nockę, potem muszę miniaturkę ci zrobić.
Tak? Kurczę, muszę zdjąć kolczyki, bo jak zakładam słuchawki, to niektóre kolczyki są takie, że strasznie mnie gdzieś uciskają.
Dociskają.
Akurat te są takie dłuższe i trochę mi potem tak...
No tak mają słuchawki, no.
No, takie typowe wkrętki, te krótkie, no. To nie, no.
Tak to jest.
Dobrze, także do pracy, rodacy.
Tak, Marzenka do pracy, goście jak widać poszli, chociaż powiem wam, że goście poszli, ale goście też zostali. To jest fenomen, nie? Jak to jest możliwe? Tu Marzenka sobie, widzę, zapodaje jakieś ziółka uspokajające.
Dzisiaj mam pokrzywę.
Pokrzywa, tu herbatę od dziewczyn jeszcze. Dobra, to ja pokrzywę sobie, wodę też przygotuję.
Chcesz pokrzywę?
Nie, ja takich rzeczy nie lubię. Mnie to nie bawi takie herbaty trawiaste, bym powiedział. W każdym razie zatem można powiedzieć, że spotkanie się udało. Było bardzo miło, jak to zawsze. Jutro ciąg dalszy, bo niektórzy goście, że tak powiem, wyjeżdżają i po nich trzeba przyjechać. No. A my tu się bierzemy, jak wiecie, sorry, że tak latam, ale z tym czajnikiem, a my tu się bierzemy do roboty. Zatem Marzenka montuje vloga, ja biorę jeszcze coś tu może poogarniam. Króliczki dostały kolację, chociaż jeszcze nie, kolacja będzie. Georgie zniknął, powiem wam. Ja już go widzę. A wy go widzicie?
Trzeba mu leki dać.
Nie! On już dostał leki dzisiaj.
Już dzisiaj nie? Czy już wystarczy?
Tak, jutro rano. Także tu George sobie balansuje, Rubcio w klacie gdzieś tam coś wygrzebuje. No. I tak mija wieczór, dziewczyny zajmują się sobą. A my się z wami żegnamy. Jutro, słuchajcie, przepis powstaje, ale on się pojawi trochę później, a pojutrze... Ty, nie, właśnie, bo jutro powstają te, nie? Dzień dobry, sobota, 16 marca. U nas piękne, błękitne niebo. Ciepło jest przede wszystkim. Tu już proszę bardzo, śniadanie przygotowane. Dziewczyny jeszcze lekko podsypiają.
Zobaczymy, jaka temperatura u nas na balkonie, całe 15 stopni. No to podobnie jak w aplikacji, tam stopni 14. Dzisiaj na śniadanie między innymi frankfurterki. No i to co widać, Marzenka teraz jeszcze upiekła takie racuchy z jagodami, jak się nie mylę. Sałatka jedna, to jest akurat z wędzonym kurczakiem. Sałatka druga, czyli sałatka jarzynowa. Pomidorki, owoce, jakby kto chciał. No i chleb. Także takie śniadanie się dzisiaj... A, no i kiełbaski też mówię. Także takie śniadanie dzisiaj. Ja też lekko powiem Wam niewyspany, zaspany. Marzenka jeszcze w dobrej formie, ale ja poszedłem spać o 3:00.
Jak to jeszcze?
O, dziewczyny coś miały ciężko i spać. Nie chciało im się, a teraz to...
Wiem, słyszałam to, ale no.
Ja jeszcze śpię na stojąco.
Ja się nie dziwię w sumie, nie?
A ja też nie.
Takie spotkania często lubią się przedłużać, <laughs> jak są fajne. To znaczy, no one odeśpią sobie to. One szybko się regenerują. I tak?
No wczoraj mówiliśmy o tym.
No, właśnie. No jak mówiliśmy, to właśnie to jest prawda. Dobrze, smacznego śniadanka. Ja już się najadłam, jak przygotowywałam, to wiecie, tego dziubnęłam, tamtego dziubnęłam i jestem najedzona.
Norma.
Kawa.
Tak, ja to kawę za chwilę sobie zrobię, zapodam po tym pysznym śniadaniu.
A w ogóle to jest niedobry, no.
Wiesz, że jeszcze trzeba George'a złapać? George za chwilę będzie musiał dostać lekarstwo. Dzień dobry, panie George'uś. A gdzie?
Pan George dzisiaj sobie na kanapie chycał.
Tak?
Tak.
Chycał na kanapie?
Tak, stwierdził, że dzisiaj ma swój dzień. Ja sobie tam robię w kuchni śniadanie i nagle coś takie... Patrzę, a George na kanapie. Tylko miał troszeczkę przyblokowany, wiesz, moment, bo tutaj mam pranie, nie?
No ja wiem, ale George będzie za chwilę nerwowy, jak go trzeba będzie złapać, ale dobra.
To trzeba.
Teraz czas George'a, dostaje leki, ja mu przygotowuję wszystko, bo to dwie mikstury. No i będzie znowu spokój do popołudnia, o, że się tak wyrażę. Proszę bardzo, dzielny pacjent, żeby nie było. Tu cały zestaw przygotowany. Ja już biorę się za robienie tego. A dzisiaj w ogóle nagrywamy dla Was przepis na pyszne domowe ptysie. Ja już słuchajcie, nie umiem się doczekać tego smaku. To wszystko przypruszone cukrem, pudrem. Takie będzie. A jutro wpadnie przepis, także zapraszamy. Teraz biorę się za George'a. A Wam życzymy miłego dnia. U nas po śniadaniu już wszystko przygotowane pod nagranie, proszę bardzo. Kawka do tego. Marzenka sobie zażyczyła czarną, kofeinową, a u mnie biała, też kofeinowa. Powiem Wam, kawa mi się przyda, bo jakoś taki jestem coś niedospany. Ta trzecia nad ranem to mi dzisiaj jakoś z leksza rozwaliła, powiem szczerze. <clears throat> I to nie jest moja godzina. Jak się okazuje, druga jeszcze spoko, ale trzecia to już jednak nie. Niby jedna godzina, a czuć różnicę. Tu Marzenka pokażę Wam jeszcze w międzyczasie Zajęła się naszą palmą. Proszę bardzo. Coś ją tu biorą końcówki widać. Pisaliście kiedyś, że to jest jakaś grzybica, że coś takiego może być. No nie, zobaczymy. Babci Basi się udało uratować z tego. Bardzo ładnie się tu prezentuje za tym szkłem ta palma, powiem wam, no ale wiadomo, ona tu stać nie będzie. Także taka sytuacja u nas.
Wszystko posprzątane, one zawsze to sobie ogarniają.
Zatem teraz będzie Marzenka gdzieś tam. Słyszycie ją?
Marek.
No nie, jeszcze nie było.
Mhm.
Dobra, ja się rozłączam. Ja biorę się za kawkę. O, a gdzie moja kawa?
Stereo? To jest stereo. A gdzie jest moja kawa?
Tu jest moja kawka. Tu jest twoja kawa, tu moja kawa, proszę.
Słuchajcie, każdy lata ze swoim...
Popatrzcie, jak ładnie się prezentują w naszym piekarniku ptysie. One już są gotowe.
Nie no, one nie są jeszcze gotowe.
No, ale wiesz, jeszcze tylko śmietanka, ale to trochę czasu już teraz zajdzie.
Jeszcze tam muszą się upiec. Tak. Nie, one muszą wystygnąć dobrze i dopiero je przekroimy i ubijemy wtedy śmietanę.
Tak, tu się będzie za chwilę robił obiad. Ja idę na chwilę jeszcze do sklepu, także was zabieram z sobą. Powiem wam, rano piękne, błękitne niebo, a teraz jakieś chmurzyska zeszły się. Nie wiem skąd, nie wiem jak, ale słuchajcie, to zapowiadali, także można powiedzieć, że prognoza się udała. No, także takie chmury. Ja idę do sklepu.
Trzy.
Marzenka robi obiad. Tak, bo ta śmietana znowu by, wiesz, jak ona będzie wszędzie. Powiem wam, ten robot jest fajny designersko, ale jak śmietanę na przykład ubija, czy jakieś inne rzadkie na całym mieszkaniu.
Ale jest ta pokrywa, jest na to.
No jest, no to można dać.
Także spokojnie, proszę, nakładasz i ci nic nie pryska. Cyk. Chociaż i tak trochę pryska.
Ona, słuchajcie, tędy pryska, tym otworem.
I tutaj nawet w tym maleńkim, no.
My zawsze szmatę kładziemy na tego robota, żeby wszędzie było śmietany.
No to akurat jakoś jest tak jakoś dziwnie.
Nie, ona jest po prostu... Ona ma dziwny kształt, ci powiem, wiesz?
Nierozwiązane.
Ta misa chyba. I to się jakoś tam potem rozchlapuje. No nieważne, no trudno, słuchajcie, żyć trzeba. Fajnie się prezentuje, ale...
Wszystko ma jakieś plusy i minusy.
Tak jest. Tak jak Marek. Ma swoje plusy i ma swoje minusy. Ma minusy dodatnie i ujemne. <laughs> Tak jak to jeden kiedyś powiedział. Dobra, idę do sklepu, biorę śmieci i widzimy się gdzieś w drodze. Tego, że jeszcze nie ma liści na drzewach, powiem wam, bardzo przyjemnie się przejść, cieplutko. Trochę mi za ciepło nawet w tej bluzie, no ale dobra. Nie wiedziałem, że aż tak ciepło, bo jak zwykle na balkonie u nas jest chłodniej. Także ja teraz idę. Dziewczyny spotkałem, bo wracałem do domu. Gdzieś tam były coś tam załatwiać, nie wiem. No, także warto się dotlenić i przewietrzyć i trochę przejść. Wtedy człowiek będzie taki bardziej, wiecie, bardziej rześki. O, ja bym się tak wyraził.
Ta mina może mówić sama za siebie. Jeszcze przed chwilą byłem cały udziubany śmietaną, powiem wam. Wyszły po prostu obłędnie mało powiedziane. Bosko, anielsko.
Tak.
Powiem wam, taki puszek. Nie są w ogóle mdłe. Marzena już mi tu sprzęty wszystkie <laughs> zbiera, przenosi. Proszę bardzo. Tak się prezentują pyszne domowe ptysie. Nie ma dużo roboty. Tanio.
Ale wiecie, że takie ptysie, no myśmy akurat nafaszerowali śmietaną bitą, ale można je zrobić na wytrawne.
Pysznie.
Czyli nafaszerować po prostu.
Marzena, powiem ci coś, a puknij się. Jak wytrawne, takie są najlepsze, ta śmietanka.
Ale nie, no można, można.
Wiesz, jak to wchodzi?
No na pewno.
Także słuchajcie,
Zaraz to wszystko wejdzie, ale nie wszystkie jeszcze są nafaszerowane, bo tam mi zostało 7 czy 8 chyba.
tak, tu widzicie chaosik. No, tu jeszcze trochę tego zostało.
I śmietana w lodówce jest, także potem na świeżo będziemy robić faszerować, bo to trzeba zjeść.
Teraz, jak one, powiem wam się, to jest, można powiedzieć, deser po kosztach. Bo najdroższa z tego wszystkiego tu jest chyba śmietana.
No tak.
Nie?
Mhm.
W sklepie zapłacicie dużo za sztukę, chociaż niekiedy są na wagę, a tu macie po prostu takie piękne, że jak goście przyjdą. Także słuchajcie, dzisiaj lecimy do sklepu po śmietanę 30. Resztę składników na 100% u was będzie jutro w lodówce, czy tam w szafkach. No i można sobie przygotować do kawki pyszne domowe ptysie. Wyglądają rewelacyjnie. No po prostu aż się chce jeść. Jeszcze tak przypruszone tym cukrem, pudrem. Pychota.
Komu wysłać?
Marzena, komu wysłać?
<laughs> Nie, no nie dojdą.
Wysyłasz? Jak dojdzie, to
Nie, one zaraz będą znikać. Teraz dziewczyny poczęstujemy, a później resztę.
nie byłbym sobą, gdybym tu na tym wejściu na żywo.
Na żywo test kolejny. Już jeden był.
Ale no po prostu. Tylko powiem wam coś. Tu warunek jest taki, że trzeba mieć dobrą śmietanę. Kremówkę. Bo jak jest taka, wiecie, chemiczna, to smak się psuje.
No i to myśmy nie użyli tutaj żelatyny, ani żadnych fiksów śmietanowych.
Tak, można dać. Nie, nie.
Można dać dla pewności, żeby trzymało się, natomiast to nie jest konieczne, ale z drugiej strony to wtedy trzeba, wiecie, no, do lodówki przechowywać, czy na świeżo robić i zjadać, także...
Jak ktoś lubi z fiksem, daje fiks. My fiksu żadnego nie dodaliśmy.
I wyszło.
Sama czysta kremówka. Wiadomo, że one długo nie poleżą. No ale one by i tak długo nie poleżały. Uwierzcie mi. No z godzinę to maks. Wiadomo, że nie wszystkie na jedną osobę, ale pychota.
Marek, już koniec, kończymy na dzisiaj.
Pycha. Piszecie, kiedy będzie przepis? Otóż przepis będzie już jutro. Ja tu właśnie wszystko teraz przygotowuję, zmontuję i jutro około 11 na pewno się pojawi. Także zapraszam i będziecie mogli sobie przygotować pyszne domowe ptysie. A taka jeszcze, słuchajcie, informacja. Można sobie zrobić tak, że wcześniej upiec trochę więcej tych ptysiów i na 2-3 dni i na świeżo je obkładać śmietaną. Idealnie.
U nas posprzątane, jak widać na stole puściutko. Goście już poszli, było bardzo miło, sympatycznie.
Jak zwykle.
Jak zwykle zresztą. Słuchajcie, goście się zajadali pysznymi <clears throat> ptysiami, bitą śmietaną, które ja właściwie zaraz będę tu montował.
A ptysiami z bitą śmietaną.
Tu jeszcze została pizza, bardzo dobra była, chociaż ta średnio, w ogóle taka ani słona, ani ostra, jakaś taka jałowa.
A jeżeli chodzi o ptysie, to ta część została bez nadzienia, bez śmietanki. Celowo, no bo jakby one leżały z tą śmietaną, to by po pierwsze bardzo namokły, a po drugie śmietana naturalnie
A jutro będą nawet lepsze, bo będą lekko przesuszone.
jeszcze bardziej przesuszone. Śmietana jest, nie wiem jak ona jutro będzie się zachowywała.
Świetnie.
Tak, ale jakby nie, to można je czym innym nadziać, albo tu od góry polać jakimś czekoladowym sosem i tak wszamać. I będzie też bardzo pysznie. Chyba że można nafaszerować serkiem białym typu Almette. Taki serek z chrzanem na przykład wymieszany. Na to położony plasterek łososia, koperek, przykryty kapelusik takiego ładnego ptysia.
Łososia?
Chyba bym wybrała nawet tę wersję niż tę z bitą śmietaną.
No teraz tak myślę, że to by było dobre.
To było bardzo dobre.
Albo z awokado nawet, takie guacamole.
I z guacamole.
A jest awokado w lodówce, słuchajcie.
Yeah. Słuchajcie, to może być jutro odsłona śniadaniowa. Nie wiem, nie wiem.
Wpadnie jeszcze pizza. Ta była bardzo dobra, ostrawa.
<laughs>
Ta była z kurczakiem. I jeszcze jedna była.
Ta mi bardzo smakowała z kurkami.
Jeszcze jedna była. Z czym to była?
To była chyba zwykła...
A taka słona była. No, taka słona.
Dobra, nieważne. Jakaś to tam była.
No to co? Ja biorę się za robotę.
A ja się biorę za wszystko inne dalsze. Pranie, nie pranie, składanie, montowanie. Także trochę jeszcze pracy na wieczór zostało.
Teraz się rozkręcamy.
Tak, teraz się rozkręcamy, wchodzimy na drugi bieg, trzeci, czwarty, piąty? Nie wiem, któryś tam.
Ja jeszcze będę montował daily vloga. Marzena teraz mówi w międzyczasie, masz piękną tapetę. Słuchajcie, na tym moście z Marzenką mieliśmy okazję iść. Ale dawno temu.
Ten most, tak, tak.
Wiesz ile lat temu? Ile będzie w czerwcu? Lipcu, przepraszam.
Nawet na London Eye mamy zdjęcie tam, nie? Na tej
No, pamiętasz, nawet zdjęcia są przecież ja znalazłem.
Czekaj, no to było rok przed ślubem.
Czyli 16 lat temu.
16?
Tu Marzena i Marek szlifowali.
Wow. A widzisz, a most jak stoi, tak stał i nie zmienił się. Chyba tam jakieś renowacje były.
Nawet podkręcone zdjęcie ładne jest.
No bardzo ładny, piękny. A wiesz, jak się ta rzeka nazywa, w której się wszystko odbija?
No oczywiście, na T.
Jak? A.
Tamiza. Tamiza Marzena. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja biorę się o coś teraz. Biorę się za robotę. Odezwę się jeszcze do Was, jak będzie zmontowany przepisik.
Także chwilę mi to na pewno zajmie. Przepis zmontowany, powiem Wam, trochę wyszło, minuta 27.
O, dużo.
Bardzo dużo, no ale jest na co popatrzeć. Takie pyszności jak Marzenka trzyma. Tu za chwilę się będzie kończył montować daily vlog, także, że tak powiem, idę dwutorowo. O. A ja się z Wami żegnam, życzę miłego wieczoru, chociaż nie, za 15, 11, to przecież sobota. Miłego wieczoru, dobrej nocy i widzimy się jutro do południa, bo rano to nie raczej. Rano to wiecie. No jak to Marek rano co robi? Śpi. O, dobranoc.